W Chorzowskim Centrum Kultury podsumowano kolejną już trzecią edycję projektu edukacyjnego Roztańczymy Chorzów.
U nas w mieście już od bardzo, bardzo wielu lat prowadzony jest przedmiot pod nazwą Edukacja Regionalna. I między innymi jednym z pomysłów było właśnie zaproszenie zespołu Śląsk do nas tutaj do Chorzowa, przekazanie ich swoich, naszych wartości i równocześnie prośba, taka wzajemna, wspólna rozmowa, a może byśmy coś razem zrobili. No i w ten sposób z panem Michałem Mazurem doszliśmy do wniosku, że ponieważ jest taki projekt edukacyjny, to roztańczymy Chorzów. I tak to się zaczęło. Zespół Śląsk jest zespołem szalenie aktywnym i szalenie sympatycznym, bezpośrednim. Ma znakomity kontakt, członkowie tego zespołu mają znakomity kontakt z dziećmi, a dzieciaki, no wiadomo, kolorowe stroje, ciekawe prelekcje, które są prowadzone, wykłady, zajęcia, one powodują, że one po prostu przyciągają również dzieciaki do tego zespołu i powodują, że coraz głośniej i częściej mówi się właśnie jeszcze o tym zespole.
Jest to projekt nakierowany przede wszystkim na taniec, śpiew i etnografię. Skierowany dla dzieci ze szkół podstawowych i dla przedszkolaczków. Dzieci uczyły się tańca. Nasz instruktor Tomek Dworak, który jest tutaj stąd i wieloletni tancerz zespołu Śląsk, przyjeżdżał do szkół, był ustalony program i dzieci uczyły się naszych tańców śląskich, śląskich tańców skierowanych przede wszystkim do dzieci. Mało kto wie, że takie tańce istnieją, a my tutaj chcieliśmy pokazać, nauczyć i te dzieci wszystkie, zresztą dzisiaj zobaczymy na scenie, znają te tańce, potrafią tańczyć i te tańce te dzieci po prostu cieszą. No i cieszą nas, bo my oglądamy, wiemy, że to są prawidłowo wykonane tańce, także nawet forma zabawy, to, to wszystko jest rozwojowe i przede wszystkim tożsamość naszą śląską u, u dzieci wyrabia i, i mówi o niej. Dzisiaj podsumowanie. Dzieci przed dziadkami będą i przed kolegami i koleżankami występować tutaj właśnie na scenie, no bardzo profesjonalnej i poważnej scenie, więc jest mała trema, chyba większa ze strony instruktorów niż dzieci. Piękne koszulki z logiem Chorzowa i zespołu Śląsk. To będzie widać na scenie i wszystkie szkoły plus dwa zespoły, do których dzieci mogą się po tym projekcie zapisać, tutaj pokażą swoje umiejętności.
Projekt jest także ogromną szansą dla młodych talentów.
Mamy tu już, widzimy pewne talenty wśród dzieci, takie, które by mogły kiedyś w zespole Śląsk pracować. I chcieliśmy dzieciakom pokazać, jak wygląda praca w zespole, ile mamy strojów, jaka to jest, jakie są plusy, jakie minusy profesjonalnego tancerza, śpiewaka, instrumentalisty. No i dzieci były zafascynowane tą pracą. Oczywiście pokazaliśmy przede wszystkim plusy takiej pracy. No, nie będziemy mówić o minusach, które też oczywiście istnieją, bo to jest ciężka praca. No i dużo e, dzieciaków, no prawie dziewięćdziesiąt procent chciało w zespole Śląsk Także już taka praca nasza u podstaw, żeby, żeby po prostu też sobie zapewnić nie tylko widzów, ale też i przyszłych pracowników w działach artystycznych.
Projekt został zrealizowany przez Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, Urząd Miasta w Chorzowie oraz Chorzowskie Centrum Kultury.